Maciek cały czas udaje przed Aliną byłego narkomana.
Czemu przestałeś ćpać?
Bo zacząłem kraść, żeby zdobyć kasę na działkę.
Robiłeś takie rzeczy?
No jasne, każdy narkoman tak robi.
Ale już nie wrócisz do ćpania, prawda?
Nie no coś ty, tylko muszę się trzymać od nich z daleka.
Okej, będę ci pilnować.
Dzięki.
Dziewczyna nie wie, że chłopak ją oszukuje. Zamierza się nim opiekować, żeby znowu nie wpadł w nałóg. Spędza więc z nim każdą wolną chwilę.
Okej, dobra, to ja pójdę do dziewczyn.
No, gdzie się pchasz do cholery jasnej?
Idioto, mówię, przepraszam, a ty stoisz nadal? Głuchy jesteś?
Przy sklepiku dochodzi do sprzeczki dwóch uczniów. Zamieszanie wykorzystuje jedna z uczennic i kradnie pieniądze z kasy.
Przepraszam.
Właśnie nie Ja?
Jesteś niedorozwinięty, no. Tak, ty!
Ty jesteś imbecylem Idźcie, no.
Ja jestem imbecylem. Ty dał mnie głupi.
No co?
Debil po prostu.
Ej, spokój, wierzysz te
Wiesz co, nie ma drożdżówek.
Mm, patrz. No, to może pójdziemy, co?
Ej, słuchajcie, ktoś mi ukradł pieniądze. Staliście tutaj cały czas, Jadzia.
Co?
No to były pieniądze.
Renia, kiedy ci pieniądze zginęły?
Przed momentem, odwróciłam się.
Jak to jest możliwe w ogóle?
Chodź, co, co nas to obchodzi? Wiesz co, tak sobie myślałem, żeby po tych kręglach moglibyśmy iść do kina, co ty?
Okej, na jaki film?
Na Niezniszczalnych?
Super!
Uwielbiam patrzeć na Alinę, jak się o mnie troszczy. To był bardzo dobry pomysł, żeby udawać, że jestem na odwyku. Kurde, mam tylko nadzieję, że sprawa się nie rypnie i nikt się nie dowie, że cały ten czas kłamie.
Klasa Maćka za chwilę zaczyna lekcję fizyki. Koledzy chłopaka rozmawiają o kradzieży w szkolnym sklepiku.
No, ta kradzież. Kobieta wybiegła. Gdzie są moje pieniądze?
Ne, dobre to było, no.
Wygląda jak idiota, powiedzmy sobie szczerze.
Dobra. Ale jak myślicie, kto, kto ukradł te pieniądze?
No, pewnie Maciek.
Pewnie Maciek.
Co? Ja?
Bo sam mówiłeś, że kradłeś już kilka razy.
No tak, ale wtedy, kiedy byłem narkomanem, nie?
Mi się wydaje, że robisz nas wszystkich w konia z tym ćpaniem.
Niby po co?
No nie wiem, może dlatego, że nigdy nie wyglądałeś na takiego, który mógłby ćpać?
No dobra. Słuchajcie, to ja okradłem ten sklepik, okej?
Jak to?
No, ale bardzo to żałuję.
Od razu wiedziałem, że to ty.
Jak to zrobiłeś?
No, popchnąłem jednego chłopaka, on wpadł na drugiego, zrobiło się zamieszanie. No i wtedy sięgnąłem po tą kasę, no i...
Ile tego było?
Więcej niż stuwa?
No tak, jasne.
No to grubo. Co zrobisz z tymi pieniędzmi?
No jak to są? Musisz oddać.
No tak, właśnie, będę musiał podrzucić jakoś do sklepiku, nie?
Dobra.
Maciek okłamuje kolegów. Nie ma nic wspólnego z kradzieżą, ale za wszelką cenę chce uwiarygodnić swoją legendę o tym, że jest byłym narkomanem. Jego przyjaciel Adam nie daje się na to nabrać.
Stary, to była jedyna opcja, żeby mi uwierzyli.
Musisz to jakoś odkręcić, bo będziesz miał kłopoty.
Nie będę nic odkręcać. Dzięki tej ściemie o uzależnieniu jestem razem z Aliną.
Stary, głupi jesteś. A co jak będą cię nazywać złodziejem?
Nie będą, nie bój nic. Chłopaki mnie nie wydadzą. Chodź.
Patrycja chce popsuć Iwonie imprezę urodzinową. Trzynastolatka postanawia sfałszować list gończy i wmówić koleżance, że partner jej matki jest terrorystą. Dziewczynę zauważa Szymon, któremu Patrycja bardzo się podoba.
A co będzie, jakbym to komuś na przykład powiedział?
Nie zrobisz tego?
Co z tego będę miał? No bo wiesz, jednak chcę, żebym cię krył. A to jest fałszerstwo.
Okej, co chcesz?
Randkę i całowanie, no bo wiesz przecież, że mi się podobasz, nie?
Randka okej, ale całowanie nigdy.
Nie, daj się prosić.
Nie.
Dobra, niech ci już będzie, no.
Dobra, pomóż mi skończyć ten list gończy. Na pewno jesteś lepszy w programach graficznych.
Spoko, już mogą.
W zamian za obiecaną randkę Szymon pomaga zrobić Patrycji list gończy. Chłopak myśli, że Patrycja chce zrobić komuś dowcip. Do głowy by mu nie przyszło, że nastolatka zamierza oskarżyć mężczyznę ze zdjęcia o terroryzm.
Mm. Już, już, już.
Dzięki.
Ej, czy, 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 Patty, bo mi nie powiedziesz, kiedy się umawiamy.
Zostaw mnie.
Czekaj.
Co?
Masz bilet na ten koncert?
Patrycja oszukała chłopaka. Nie zamierza umawiać się z nim na randkę. List gończy chce jak najszybciej pokazać Iwonie.
Iwona, musimy pogadać.
Zwariowałaś? Po tym, co wygadywałaś, już nigdy się do ciebie nie odezwę.
Powinnaś się leczyć, oszołomko. Zaraz przestaniecie być na mnie złe.
Co to jest?
List gończy za twoim cudownym Ahmedem. Znalazłam go w internecie. Ciężko było, ale się udało.
To niemożliwe.
Pewnie znowu sobie coś ubzdurałaś. Boże, to naprawdę jest Ahmed.
Pokaż to. To rzeczywiście on.
Mówiłam wam, że ten facet jest mega podejrzany.
Iwona, widząc zdjęcie Ahmeda w sfałszowanym przez Patrycję liście gończym, zaczyna mieć wątpliwości, czy partner jej matki jest uczciwym człowiekiem.
On musiał udawać dobrego, to dlatego zasypywał cię tymi prezentami.
A ty co myślisz?
Patrycja może mieć rację. Tak naprawdę jeszcze dobrze nie znasz Ahmeda. Twoja matka jest z nim tylko miesiąc. Współczuję ci.
Ej, Patrycja, no. Nie powiedziałeś mi, kiedy się umawiamy.
Zostaw mnie, nie widzisz, że jestem zajęta?
Ale przecież już idę do domu, no.
Dobra, chodź, odprowadzę cię. Pa, dziewczyny.
Mm.
Myślisz, że mogę powiedzieć mamie o tym liście gończym?
Chyba tak. Ale powiedz jej, żeby ze strachu nie zrobiła czegoś głupiego.
No bardzo kocha Ahmeda. Załamie się, jak się dowie, że jest terrorystą.
Lepiej, żeby się dowiedziała teraz, niż kiedy będzie za późno. Nieźle, że Iwona i Sara dały się tak łatwo wkręcić. One na serio były przestraszone. Iwona na pewno będzie miała spieprzone urodziny. Super.
Maciek jest szczęśliwy. Poprzedniego dnia był na randce z ukochaną. Alina jest jednak na niego zła, bo od kolegów z klasy dowiedziała się, że Maciek przyznał się do kradzieży pieniędzy ze szkolnego sklepiku. Chce z nim natychmiast porozmawiać.
O co chodzi?
Czy to ty okradłeś sko- szkolny sklepik?
A kto ci to powiedział?
Wszyscy w klasie o tym plotkują. Podobno sam się do tego przyznałeś.
Nie denerwuj się tak.
No ty chyba sobie żartujesz. Wiedziałam, że jesteś uzależniona, ale w życiu nie pomyślałabym, że będziesz kradł.
No, bo nie będę.
No ty chyba nie myślisz, że ja jestem tak głupia, żeby ci uwierzyć. Pewnie obiecujesz tak za każdym razem.
No ale co mam zrobić, żebyś mi uwierzyła?
Nic. Po prostu idź do Borkowskiej, przyznaj się do winy i oddaj pieniądze, które ukradłeś.
No. No, a co jak mnie wyrzucą ze szkoły?
Nie martw się, będę cię we wszystkim wspierać i cię nie opuszczę.
No, ale naprawdę muszę?
Tak, musisz, nie mówili ci tego na odwyku. Musisz ponosić odpowiedzialność za swoje czyny. Inaczej nie wyjdziesz z bagna uzależnienia. Idź, będę tu na ciebie czekać.
No, no dobra.
Maciek nie chce się przyznać Alinie do kłamstwa i zdecydował, że okłamie również dyrektorkę szkoły i weźmie na siebie winę za kradzież w sklepiku.
No chodź, co się stało?
Mm, chodzi o tą sprawę ze sklepikiem.
Yy, o, wiesz coś na ten temat?
Mm, tak, y, to ja go okradłem i, i przyniosłem pieniądze, żeby je zwrócić.
Na miłość boską. Maciek, co ty opowiadasz?
Proszę.
No ale co? Myślisz, że to wystarczy?
No, jak będzie za mało, to jutro mogę donieść więcej.
Ale nie wiesz, ile ukradłeś?
Nie pamiętam.
Słuchaj, tu jest prawie dwieście złotych, a ze sklepiku ukradziono pięćdziesiąt. O co chodzi? Nie pamiętasz, ile ukradłeś? A poza tym nie bardzo chce mi się wierzyć w to, że to ty zrobiłeś, wiesz?
Ale zrobiłem.
Mhm.
Musi mi pani uwierzyć.
Słuchaj, a może ty kogoś kryjesz, co?
Nie, nikogo nie kryję. Naprawdę. Proszę mi uwierzyć.
No dobrze, dobrze. Wracaj na lekcję, ja muszę się zastanowić, co z tym zrobić.
No dobrze. Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia. Nie wierzę, że Maciek mógł zrobić coś takiego. Przecież on nawet nie wie, ile pieniędzy ukradziono ze sklepiku. Może go ktoś zmusił do tego, żeby wziął winę na siebie, albo to jakiś kolejny wygłup. Nie mogę tego tak zostawić.
Następnego dnia Patrycja z pierwszej A gimnazjum widzi, że razem z Iwoną do szkoły przyjechała jej mama i Ahmed.
Kurna, coś się stało. Pierwszy raz widzę, żeby matka Iwony była tak zdenerwowana. Jeszcze ten Ahmed.
Ciekawe, po co idą do szkoły.
Musimy pogadać z Iwoną, czuję, że stało się coś niedobrego.
Dlaczego ona udaje, że nas nie widzi?
Chyba nie chcę rozmawiać przy Ahmedzie. Boże, jeśli on się dowiedział, że znam jego tajemnicę? Jesteśmy w niebezpieczeństwie. Mówiłam jej, żeby trzymała gębę na kłódkę.
Jezu, brzuch mnie boli ze strachu.
Chodź szybciej.
Patrycja chce jak najszybciej porozmawiać z Iwoną i dowiedzieć się, dlaczego jej mama przyjechała do szkoły. Boi się, że przez swoje kłamstwa na temat Ahmeda będzie miała kłopoty.
O, wczoraj. Przeglądać. Pokazałam mamie ten list i ona mi nie uwierzyła. Potem powiedziała, że to jakiś okrutny żart i teraz jest mega wkurzona. Pobiegła do Hubera.
Fatalnie, dlaczego jego pokazałaś?
No bo Sara powiedziała, że mogę.
A Ahmed też już wie?
Tak, mama mu pokazała ten list i jak go zobaczył, to się zasmucił i potem był jakiś dziwny, ale dał mi prezent urodzinowy i powiedział, że wszystko jest w porządku.
Terroryści muszą być opanowani.
Zrobi się z tego niezła afera. Powiedziałaś Ahmedowi, że to ja dałam ci ten list?
Nie no, co ty.
No.
A nie pytali cię?
Pytali, ale zmyśliłam, że ktoś mi go podrzucił.
Przynajmniej tyle dobrze.
Ale co teraz będzie?
Będziemy udawać, że nic nie wiemy. A teraz chodźmy posłuchać ich rozmowę.
Tymczasem w pokoju nauczycielskim matka Iwony pokazuje wychowawcy córki sfałszowany list gończy.
Rozumiem tego. Bardzo mi przykro.
Kobieta jest bardzo zdenerwowana.
To jest jakiś stek bzdur.
Przecież to widać, że ktoś to przerobił na komputerze.
Tak.
Mam tego serdecznie dosyć.
Tak, rozumiem tego.
Proszę.
E, Iwona powiedziała, kto jej dał ten list.
Nie, twierdzi, że znalazła to w torbie. Prawdopodobnie w szkole i to ktoś podrzucił.
A, w szkole. A to chyba wiem, kto.
Jak to? Wie pan, kto to zrobił?
Ja myślę o Patrycja Mularz. Ona wczoraj dokuczała Iwonie, mówiąc, że pani partner jest terrorysta.
Ja jestem terrorystą?
E, Musimy chyba z nią porozmawiać.
Należałoby.
Tak. I bardzo mi przykro ta sprawa, ale obiecuję panu, że wyjaśnię tę sprawę.
Mam nadzieję. Mam nadzieję.
Tak. Teraz tylko umiem zobaczyć, gdzie oni są.
Trzynastolatki rozmowę dorosłych podsłuchiwały pod drzwiami pokoju nauczycielskiego. Iwona i Sara są przerażone. Dziewczynki dały sobie wmówić, że Ahmed jest groźnym terrorystą i są przekonane, że planuje atak bombowy.
Nie wydaje ci się, że Ahmed wchodząc do pokoju nauczycielskiego miał jakąś torbę?
Mm, chyba tak, ale nie jestem pewna.
A ja tak. On ją tam zostawił, rozumiesz?
Po co Ahmed miałby tam zostawiać jakąś torbę?
Sam mówiłeś, że można nas wysadzić w powietrze.
No tak.
W tej, tor- w tej torbie była pewnie bomba.
Co robimy?
Musimy ją wywalić przez okno. Zawsze lepiej jak wybuchnie na boisku niż w szkole.
Mamy szczęście, bo Hubert zostawił otwarte drzwi.
Ahmed, wchodząc do pokoju nauczycielskiego, nie miał żadnej torby. W pokoju nauczycielskim znajdują się tylko rzeczy germanisty Dominika Hubera.
Chyba ją znalazłam, jest tutaj.
To co teraz robimy?
Musimy działać bardzo szybko. Patrycja, na raz, dwa, trzy, otwieraj okno.
Okej.
A ja ją wyrzucę na boisko. Raz, dwa...
Ej, co wy tu zrobicie?
Proszę cię zbliżać, to jest bomba!
Co to ma znaczyć?
Uciekamy!
To jest moja torba. Wyrzuciliście moja torba. Ja, gibt's denn das auch noch? Der meine...